Cześć, moi drodzy. Jak y, może widzicie, tutaj stoją książki. Tu stoją książki i tu stoją też książki. Y, a tu chrapie kot. Proszę nie chrapać. E, no i właśnie w tym filmie będziemy sprzątać te książki. E, będziemy sprzątać regał. Część książek wyjmę, ponieważ to są książki, które po prostu nie podobały mi się na tyle, że chcę je zachowywać, więc w ten czy inny sposób po prostu się ich pozbędę. I zaraz Wam pokażę dokładnie, co będziemy robić. A przy okazji książką, która będzie mi towarzyszyła przy tych wszystkich porządkach i będę ją sobie podczytywać, to Martwa natura Sary Winman od wydawnictwa Arkady. Ja już jestem tutaj, powiedzmy, powoli na finiszu, na trzysta dwudziestej siódmej stronie z czterystu siedemdziesięciu. Jest to naprawdę taka potężna książka, ona jest ciężka, duża formatowo, także już trochę czasu przy niej spędziłam. Opis z tyłu trochę wprowadził mnie w błąd, dlatego że, że faktycznie no, mamy tutaj taką historię, która zaczyna się w czasach wojennych. Młody brytyjski żołnierz Ulysses Temps, Temps czy Temper? Temper, tak. Jest we Florencji i tam przez przypadek spotyka Evelyn Skinner, która jest już dojrzałą dosyć kobietą i zajmuje się właśnie w tych okupowanych wojną Włoszech zabezpieczaniem dzieł sztuki. Natomiast to ich spotkanie, no po pierwsze przypadkowe, ale po drugie też takie, bym powiedziała, dosyć krótkie, bo to była jedna, jedna sytuacja i jedno popołudnie, które gdzieś tam razem ze sobą spędzili. Wpłynęło, może nie tyle wpłynęło na nich jakoś bardzo, natomiast zawsze o sobie pamiętali. I przez całą tą książkę śledzimy właśnie losy Ulyssesa oraz jego przyjaciół od, od czasu, kiedy właśnie Ulysses wrócił z wojny do swojego miasteczka w Wielkiej Brytanii. No i też mamy takie fragmenty, w których dowiadujemy się co nieco o, o Evelyn i tak naprawdę przez całą tą książkę czekamy na to, czy właśnie kiedyś dojdzie do ponownego ich spotkania. Mimo że tutaj mamy losy właściwie jednego człowieka, głównego bohatera i osób, które go otaczają, to czytając tą książkę naprawdę mamy takie poczucie, jakbyśmy czytali sagę rodzinną, <laughs> dlatego że śledzimy właściwie całe życie tej grupki ludzi. Są to tacy trochę dziwacy, to są takie osoby może niekoniecznie, jakby to powiedzieć, tacy trochę outsiderzy. No i właśnie, właśnie te ich losy są niezwykle, niezwykle ciekawe, a zarazem ta powieść jest naprawdę taka ciepła, taka, wiecie, jakby ktoś kocykiem nas nakrył. Chcielibyśmy być z tymi bohaterami i chcielibyśmy przeżywać te te różne, różne historie. Także ym, ja będę kontynuować, oczywiście powiem Wam, jak skończę, a teraz przejdźmy do tego, co mamy do zrobienia tak naprawdę. Ok, tutaj mamy pierwszy stosik. To są książki z ostatniego mojego book haulu, które muszę wpisać na karteczki i wrzucić do słoika. A tutaj mamy drugą kupkę książek, którą muszę gdzieś na półkach ułożyć. No i oczywiście te przy okazji y, też. Tutaj jest y, słabe światło, ale co chciałam Wam pokazać. Tu mam książki takie z barwionymi brzegami, natomiast je muszę przełożyć, dlatego że nie mogą stać tak do okna, ponieważ będą miały odbarwione grzbiety. Także muszę te książki też stąd gdzieś tam przełożyć, a tutaj ułożyć jakieś inne. Tu mam Vesper i Mac, więc raczej w tym kierunku pójdę. Oj, strasznie to wszystko tutaj widać.
Zanim oczywiście książki z tego ostatniego stosika trafią na półkę, to najpierw muszę uzupełnić je w słoiku, więc mam zdjęcie poglądowe i tutaj sobie wypisuję tytuły na karteczkach, które później oczywiście wrzucę do słoika.
Przy okazji, kiedy już wyciągnęłam artykuły papiernicze, postanowiłam również uzupełnić krótko mój reading journal. On ma taką bardzo, bardzo prostą formułę, zresztą za chwilę zobaczycie.
A tutaj pokrótce pokażę Wam, jak ten mój reading journal wygląda. siedemdziesiąt pięć książek, tutaj biblioteczkę, gdzie sobie dopisuję tytuły. Tutaj mam listę książek kupionych w tym roku, balans książkowy, rozpoczęte serie, no i później już tylko rozkładówki z tym, co przeczytałam w danym miesiącu.
Dobrze, słuchajcie, i to jest stan biblioteczki. Jak widzicie, jest tutaj po prostu syf, wszystko tu leży. Um, no i trzeba z tym zrobić porządek. Mam nadzieję, że mnie jako tako widzicie. Tu mam kalendarz, którego kompletnie nie używam, więc chyba go po prostu e, wyrzucę. I teraz tak. I tu mam tego kwiata. On generalnie musi tu stać, dlatego że kot go gryzie. To w ogóle jakiś suchy ten. Um, I najpierw może powyjmujemy książki, z których ewentualnie chciałabym się pozbyć. Mogę się pozbyć Immortalistów, bo nie będę ich czytać. Mleczarza chyba jeszcze zostawię. To zostaje, to zostaje, to zostaje. Te na górze wszystkie zostają książki. Teraz tak, tu długopis jakiś tam, długopisy kolejne. Wszystko stąd idzie. Strega i Paradise Rot mogą iść. Aria się zastanawiam, ponieważ mam inne książki z tej serii, więc może ją z tego względu zostawię. To zostaje. To zostaje, to zostaje. Te książki już zostają. Idziemy piętro niżej. Mało mnie będziecie widzieć. To jest część do Booknooka, którego nigdy nie skończyliśmy. Te rzeczy muszę zabrać stąd. To nie ich miejsce. A co do książek. Grzędowicza zostawię, bo to był prezent. Czy coś z tego chcę się pozbyć? Może grę środkową. Mhm. A Sullivana i Sandersona zabiorę i przełożymy go na inną półkę. Ok. Jesteśmy na samym dole. Tu mam dwie książki, które są rozgrzebane.
Tego mogę się pozbyć. Tego też już nie będę czytać, także też mogę się pozbyć. Również Dziwna Sally Diamond. The Amalfi Curse też nie. Widzia- miałam jeszcze dać tej książce szansę, ale widziałam ostatnio opinię Ani Kamikaze, że też jej się średnio podobała, także nie będę do niej wracać. W związku z tym nie wiem, co z tą. To jest jakiś chyba spin-off. Chyba też się tego pozbędę po prostu. Miasto, którym się staliśmy, też nie podobała mi się ta książka. O, a reszta, reszta już zostaje. I tutaj na samym dole mam y, reportaże i literaturę faktu, y, ale tutaj wszystko zostaje. Także teraz trzeba wszystko pozamieniać miejscami. Tu jest, słuchajcie, pod światło, więc pewnie nic y, nie zobaczycie. Ale tak, porządki pierwsze. Dobra, tutaj mam tą serię taką, yy, jak to się nazywa, nie wiem, ale z wydawnictwa Vesper. Tu mam Diabły, serię tą yy, horrorową, dwa specjalne projekty Sandersona. Teraz tak, zabierzemy te, żeby mi nie odbarwiło się i postawimy tutaj, oj, resztę Sandersona, poczekajcie. O tak, czyli drugi i trzeci tom Drogi Królów, którą mam w Polsce i obok tu może mi się zmieści jeszcze Sullivan. Prezentuje się to jako tako. Ok, teraz zabieram całą resztę. Teraz zabiorę całą resztę książek do tamtego regału i spróbujemy je wszystkie gdzieś ładnie poukładać. Dotychczasowo było ułożenie alfabetyczne, ale <laughs> już mi się nie podoba.
Tej też się pozbywam, średnio mi się podobała. Tutaj ułożymy te, które mają ładne barwione brzegi. Um, ok, tak żeby je wyeksponować może tu na środku. No tą damy też tu, tylko wyjmę ją może z folii wyjątkowo. O, powiedzmy, że taka ładna. A jeszcze tutaj te dwie. Ładnie, ładnie wyglądają. A tutaj damy resztę jakiejś takiej fantastyki. Teraz, aha, zapomniałam jeszcze o Buddenbrookach. Nie wiem, czy oni się tu... Postawimy ich tu. Yy, dobra, i zjechaliśmy w sumie na chyba przedostatnią półkę. Tutaj kryminały zostawimy. Yy, tudzież jakieś horrory dołożymy tutaj Brama Stokera i dołożymy tutaj również Jagnię. Ok. Tą fantastykę przesuwamy. Do Robin Hobb dokładamy drugi tom. Mamy tych zwiadowców. Ok. Zakładki. Tu. Przeczytany słoiczek. Tu. Mamy jeszcze taki wachlarz. Nie wiem, czy go jakoś tutaj jestem w stanie. O. Może być, czy tak sobie?
Nie wiem, jak go tu... Może tak go po prostu położyć. Ok, i teraz tak, na górnej półce jest literatura piękna, ale miękkie oprawy, tudzież y, takie tutaj gadżety. Tutaj mam jeszcze książki po angielsku. Y, ten kwiateczek. Tutaj są ta seria pięć stron świata i literatura piękna w twardych oprawach. Tutaj mamy jakieś fantastyki i tak dalej. Barwione brzegi, reszta fantastyki, kryminał, horror, fantastyka, ale w miękkich oprawach. No a tutaj właściwie bez zmian wielkich literatura yy, faktu. Także tak się to prezentuje. Słuchajcie, przechodzę do Was z podsumowaniem vloga, ponieważ udało mi się skończyć Martwą naturę Sary Winman. Jak widzicie, pojawiła się też już mała choineczka. Co mogę powiedzieć, będę <laughs> przed świętami wyjeżdżać stąd, więc po prostu zaczynam dosyć wcześnie, czyli w połowie listopada, bo chcę tutaj się też nacieszyć tym ładnym świątecznym klimatem. Natomiast y, muszę kupić nową choinkę, ta jest taka miniaturowa, y, a chcę postawić ładną, dużą w salonie, także na pewno <laughs> pokażę Wam, kiedy to nastąpi. Natomiast y, przychodzę do Was właśnie z Martwą naturą od wydawnictwa Arkady. Y, na wstępie, nie wiem, czy to wybrzmiało w poprzednim tutaj w klipie, natomiast tutaj ta książka naprawdę jest pięknie wydana i to piękne wydanie zdecydowanie przekłada się na piękną treść. Tak jak wspominałam, mamy tutaj historię, która zaczyna się w czasach wojennych i przechodzimy tutaj z naszymi bohaterami przez kolejne dekady do gdzieś tam lat siedemdziesiątych. Nasi bohaterowie są Brytyjczykami, ale mm, przez swoją miłość, przez swoją pasję trafiają oni właśnie do Włoch, a w szczególności do Florencji i ta Florencja staje się ich domem. Z pewnością będzie to taka powieść, która wybrzmi dwakroć tak mocno, jeśli właśnie zna się Florencję, czy jeśli jest się fanem, fanem Włoch, to na pewno, na pewno ta powieść jeszcze bardziej dla, na Was zrobi wrażenie. Tutaj fabularnie nie dzieje się tak wiele. My mamy kilku bohaterów, mamy Ulyssesa, mamy jego żonę Peg, która jako właśnie młoda kobieta zostaje porzu- porzucona poniekąd w Wielkiej Brytanii i musi sobie sama radzić. Mamy również Kresa, czyli takiego lokalnego dziwaka, który staje się wielkim przyjacielem właśnie dla, dla całej naszej grupki. W następnym no, postacią jest Cole, właściciel pubu, Pete, który gra na pianinie, no i Claude, papuga, <laughs> która jest bardzo barwną tutaj i potrzebną taką postacią. Ja oczywiście czytając każde sagi rodzinne, czy takie historie losów ludzi, zawsze mam takie napięcie w sobie, ponieważ czekam, aż w końcu zdarzy się jakaś ta przykra sytuacja. Natomiast ta, ta książka pięknie to wszystko oddaje, nawet te pewne trudy życia, trudy właśnie egzystencji są tutaj opisane w taki dosyć łagodny sposób, że łatwy do nas, dla nas jako czytelników do przełknięcia. My kibicujemy całej tutaj ekipie, cieszymy się z każdego ich spotkania, później te losy są rozdzielone właśnie na Anglię oraz na Włochy. Natomiast my po prostu chcemy widzieć ich razem, chcemy widzieć ich e, tą przyjaźń, miłość. Tutaj właśnie motyw tej takiej odnalezionej rodziny i tego, że właśnie osoby, które gdzieś tam spotykamy na naszej drodze, mogą stać się naszą rodziną, e, jest bardzo głęboki. E, Zdecydowanie ten wymiar sztuki dla mnie najmniej tutaj wybrzmiał, dlatego że um, ja tak, wiecie, po opisie liczyłam, że właśnie będzie więcej o ratowaniu sztuki, o jakichś tam przygodach z tym związanych, natomiast ta sztuka jest tutaj poniekąd tłem. Ta sztuka jest opisywana, jest tutaj wiele dzieł sztuki, które są opisywane, wiele miejsc we Florencji, natomiast ponieważ no, Florencja nie jest mi bliska, to, to, to nie, nie umiałam sobie może tego do końca jakoś tam uzmysłowić. Natomiast niemniej jednak serdecznie polecam Wam tę książkę. Myślę, że to byłby piękny prezent dla mamy, dla babci, na przykład na święta, bo jest to taka naprawdę, no mogę powiedzieć, rasowa powieść o trochę czasach już poniekąd minionych, a z drugiej strony o takich uniwersalnych wartościach właśnie jak miłość, przyjaźń, poszukiwanie swojego miejsca na siebie. Też tutaj mamy dużo takiej wolności, dużo równości. Każdy akceptowany jest za to, kim jest. I zdecydowanie to jest powieść taka, którą czytamy dla bohaterów, dla tych uczuć, które, których ich darzymy, a nie dla jakichś tutaj akcji i fabuły, które gra, ponieważ tutaj ta fabuła jest bardzo, bardzo niespieszna. Bardzo Wam serdecznie polecam tą powieść, jeśli właśnie lubicie takie spokojne, ciepłe opowieści o miłości, tudzież przyjaźni osadzone właśnie w realiach historycznych. A za egzemplarz dziękuję oczywiście wydawnictwu Arkady. No i co, bardzo Wam dziękuję za tego vloga. Nie, nie było to może, wiecie, super wielka rewolucja z tymi książkami, ale ja tutaj mam teraz większy porządek, mogę się cieszyć świątecznym klimatem i tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!